Za siódmą rzeką, bardzo daleko stąd, Chęc za górami stóp. Szukałem Ciebie, śpiąca królewno, I to był pewno błąd, Bo Cię znalazłem tu. A gdy ta bajka znów przypomina się dziś, Taką nasuwa mi myśl Może ty jesteś mą królewną Której szukam dzień po dniu Jeśli tak, to już wiem na pewno Zbudzę serce Twe ze snu Nie zaklęciem zbudzę je tajemnym Nie słowem, nie drugiem ale najzwyklejszym pocałunkiem takim dom kraj Jeśli Ty jesteś mą królewną, której serce zbudzicie ma, to już wiem, to już wiem na pewno, że jak w bajce będzie na...